Okej, witam ponownie. Dla tych, którzy dopiero włączyli odbiorniki, przypominam, że gramy ostatni etap, siódmy we flashbacka na poziomie difficult. Dobra, tutaj w sumie za dużo na początku zrobić się nie da, dlatego, że trzeba wejść najpierw na tą windę. W tym etapie żarty się skończyły. <laughs> Będzie tutaj naprawdę sporo strzelania, sporo kombinowania, biegania i użerania się z tymi żelkami, które... O, proszę bardzo, jak widać chodzą parami, tak? Dobra. Spiłuję ich ile się da. Jak mi zbraknie energii, to będę wtedy kombinował. No chodźcie, chodźcie. Nie trafiłeś. Aż to gnojek. Dobra, pierwsze trafienie. Mogą mnie trafić jeszcze. Dobra, żarty się skończyły w tym momencie. Idę sobie stąd. Tak, jak widzicie, sytuacja jest nieciekawa. Robimy to tak. Wrzucamy sobie odbiornik. Najbliższy punkt, który służy do doładowania naszej osłony, znajduje się w następnej planszy. Dokładnie. To jest tak na dobrą sprawę, 6 i 7 to jest ten sam poziom, tylko że dostęp do nich jest tak trochę od dupy strony, tak. No dobra, ładujemy się. I teraz teleporcik. I jedziemy z nimi jak z baranami. Gdzie by się tu ustawić? Tutaj będzie dobrze. Osłona jest. Chodźcie tu, bandyci. Raz i drugi. I jeszcze raz. I jeszcze raz. Piłujemy ile wejdzie. Pięknie! Jednego nie ma. I tylko jedno trafienie. No i drugiego nie ma. Tak to się robi w Chicago. Zabieramy odbiornik. Tutaj na górze są wybuchowe myszki. Można je sobie zabrać. Tak na dobrą sprawę nie wiem, do czego one służą. Są chyba for fun tutaj ustawione, bo przez całą grę się nie pojawiają. Dopiero w tym ostatnim etapie można je zabrać. Takie trochę to dziwne jest, no ale dobra. <clears throat> Pal to licho.
Ja się jak najbardziej obędę bez nich. Wchodzimy sobie na górę. Tutaj na górze są bombki. Kurde, po co on się zatrzymał? A i puściłem przycisk, no i to jest właśnie efekt. Normalnie powinniście przeskoczyć tutaj, bombki nie powinny was trafić, skoczycie potem dość daleko, czyli aż do tej planszy. Tam są dwa żelki, które właśnie wypuściliśmy przez ten czujnik, który minęliśmy. I teraz, jak wjeżdżacie tu na górę, uaktywnia się działko, więc trzeba odesłać windę, gdyż stoi ona na czujniku, ten tam po lewej stronie, na dole trochę. Tu na dole jest żelek i jest panel, który trzeba uaktywnić, przez co otworzymy sobie drzwi do dalszej części etapu. Ale zanim ja to zrobię, to się trochę podładuję. Najpierw sobie rzucę... O, tu będzie dobrze. Najpierw sobie rzucę odbiornik teleporta, zjedziemy sobie windą, podładujemy się, szybki teleport. Odbiornik tam zostaje. Trzeba zejść na dół, zwabić żelka. Możecie nawet dać się trafić, to nic tutaj nie szkodzi, to jest zaraz ładowarka. Dobra, robimy go w bambuko. No i cwaniaczku, teraz chodź do mnie. No. Hehe, idzie, idzie. No i na tym polu już można sobie elegancko z nim poradzić. Problem się znowu zacznie tam na dole, bo tam są dwa bydlaki. Dlatego też teleport, znaczy odbiornik teleporta, który rzuciłem tutaj, on tutaj zostanie. W razie gdyby tam mnie trochę za bardzo dojechali. Dobra. Po żelku. Podładować się, nie podładować się. A, chromolić to. Na razie to sobie ten panelik wezmę i uaktywnię. Drzwi otwarte.
Ej, nie kartę. Pole siłowe. Teraz. Winda sobie pojechała. Nie można jej przywołać. Ten, który tutaj jest ten przełącznik, tylko ją odwołuje. Gdy wejdziecie na ten czujnik, wieża zacznie hałasować. Cicho tam, będę mówił teraz. Jak stąd zejść? O tak. Niezły patent, co? Hihi. No, łobuzy. A, cwaniaczki nie wyłażą. Zaraz ich dojedziemy. Kurde, tak się tego nie da zrobić. Może tak? No i jeszcze mnie trafił, no bandyta jeden. Kurde, przesadzili teraz, no. Tak was pojadę, że normalnie... Wstawać obydwaj. I tak macie grać. Ile mam? 0, dobra. Żarty się skończyły. No i właśnie przez takie akcje ten ostatni siódmy poziom się wydłuża, gdyż trzeba no, dosyć często wracać się do ładowarek, kombinować, uciekać z pola walki, potem wracać. Dobrze, że jest ten teleport, bo normalnie to katastrofa. No to co? Trzeba jeszcze raz spróbować. Hopla, na dół. Hopla. I dla tych, którzy poprzednio nie widzieli, powtórka. Jak to zrobić, żeby się nie zabić? Schodzimy na dół. Geronimo! Hehe, a bandyci siedzą dalej. No dobra. I już idą znowu. Zobaczymy, czy się uda. A jednak się nie udało. Noż to są mędy jedne. Zdychać mnie tam.
Uuu! Kozaczą, kurczę, no. Włazić na górę. O, jednego nie ma. A to dobre. Klucz zostawił. Bardzo dobrze, bardzo dobrze. Tak ma być. No, no. Wstawaj. Dobrze. Widać, tamten został bardziej pojechany, bo szybciej wyparował. O, i tego też mam z głowy. Shield na 2. Z racji tego, że już nie będę się wracał tutaj do tych plansz, to się ostatni raz pójdę podładować. Tak, teleporcik i tym razem zabieramy odbiornik. I tutaj dla tych, którzy przegapili poprzednie dwa razy, po raz trzeci pokaz, jak to zrobić, żeby się nie zabić. Dobra, zabieramy klucz. I teraz na górę. Gdyby ktoś wpadł na głupi pomysł zostawić wcześniej teleport i stąd sobie przeteleportować się, tak, to już nie ma powrotu. Jedyne co może zrobić, to się zabić. Bo ta winda nie zjeżdża, tam nie ma żadnego czujnika. Oki, teraz będzie ciekawe.
Ogień plazmowy. Znika w konkretnej sekwencji. Więc trzeba się przygotować. I hopa! Dobra, jeden z głowy. Poczekamy sobie, aż mignie drugi. Przygotować się teraz. Uuu! Uuu! Ale fart! Ha! A to dobre. No cóż. Jakimś tam cudem się to udało zrobić. Zjeżdżamy tutaj. Drzwi oczywiście otworzymy sobie kluczem. To jest klucz uniwersalny. On otwiera wiele drzwi. A nie, to nie ten klucz. <laughs> Hehe. O, to był ten klucz. O, właśnie. Eksplodujące myszki. Mhm. Dobra. Bierzemy pole. Teraz tak, piesek. Piesek, kurde. Jak cię załatwić? Aj! No to nie było fajne. Teraz cię pojadę. Ty szmaciarzu, jak śmiałeś zabrać mi punkt z mojej osłony. No dobra, rzucamy teleporcik tak w międzyczasie.